Siema, piątek piątunio, przyjechał na załadunek. Łyk gorącej kawy to podstawa, bo kawa to najlepszy poranny trunek. E, tu kolega przyjechał z firmy, e, z Głogowa na rozładunek. E, no i tego, z strzałką szarą i pomarańczową. No i ten żandarm, co ja mu pierdolę, żandarm, ten magazynier z Francji powiedział, że ma paletę przyciągnąć sobie kierowca, nie? trzysta kilo do brzegu, nie? Co, ko, co on myśli, że koń, koń ma napisane kierowca na czole, czy tam co, nie? Czy głupi? Także ten, ściemę walą, bo jak za, zobaczycie, byłem w biurze, to wózek widłowy jest, rozładowuje duży samochód, nie jest to mała firma, tylko jest godzina dziewiąta, wam powiem, a e, powiem wam, a kierowca tutaj stoi godzinę czasu i go nie rozładowali, ale to oczywiście albo jest po złości robione, albo e, właśnie nie chce im się, nie? Także e, firma nie jest mała, e, stoi przed podjazdem, tak jak widzicie tutaj, e, są duże auta, duża firma. Jest podjazd i rozładował, nie? Bo kierowca powinien swoje, swoje czynności robić e, ten, a nie stać godzinę, tam dzwonił, pewnie to załatwią, ale nie dajcie się właśnie w ciula robić, bo oni mają takie, jak policjanci na bluzach napisane downy, to są downy debile albo po prostu lenie, albo właśnie po złości robią. Tak jak ten przypis na busy wprowadzili, że kierowca ma spać w kabinie. Niszczyć, tak myślę, nasz, ten, nie? Nasz transport, nie? Ale my Polacy się nie damy, nie? Trzeba się chować, bo deszcz pada. No i nic, czekamy, zobaczymy co dalej. I, i co mi powiedział, że to jest nie, nie jego problem?
Nie, no to jest jego problem, to mój problem.
Aha, firma, tak jak widzicie, F M O. I magazynier mówi, że to nie jego problem jest, nie? A to ciekawe, taka duża firma i magazyn nie jest mały, bo to nie jest tak jak nie są takie małe firemki. Eee, I nie jego problem, żeby rozładować tę paletę jedną, nie? trzysta kilo. <laughs> Dobre sobie. O, jestem w firmie, do biura przyszedłem, nikogo nie ma. Ale tak jak widzicie, wózek się znalazł, nie? Jeździ, nie? <laughs> Wózek jeździ, ale to nie jego problem, żeby paletę zdjąć trzysta kilo, nie? <laughs> Także ktoś tutaj e, ściemnia, nie? Świruje ktoś tu z Francuzów.
Kierowca do mnie podchodzi i mówię, a może byś pociągnął ze mną tą paletę, nie? trzysta kilo, nie? Ja mówię, czy jesteś poważny? Ja już mówię, dziesięć lat ciągałem, nie? I raz miałem w Irlandii przypadek, że e, właśnie noga mnie tak bolała, jakby ktoś mi porąbał siekierą. Naprawdę ból jest nie do opisania, bo brałem tabletki przeciwbólowe wtedy i zjechałem do Polski, bo już prawie płakałem z bólu, bo dali mi Irlandczycy, bo miałem nacisk na kręgosłupie. To powiem wam, że jak wchodziłem do szpitala czy do lekarza, to od razu się kładłem na podłodze, bo nie mogłem z bólu wytrzymać, żeby ustać. I w szpitalu tak samo leżałem i jęczałem z bólu, bo ja jestem wytrzymały na ból, nie? Ale to się nie, nie dało. Także nie ciągam, a ja mówię, że nie, nie będę tego ciągnął, kolego, nie? Tej palety. Żadnych już, nie? Lekarz zabronił mi, nie? E, no, dałem mu tą linkę taką do wyciągania palet. To, to mówi, że ten, może pociągnie wózkiem, nie? Ale przyjechał takim, wiecie, akumulatorowym wózkiem pchanym, nie takim, co się siedzi, nie? To gdzie takim z tym jeszcze e, deszcz pada, zaczął się ślizgać, koła mu się ślizgały, nie mógł wyciągnąć tej palety, nawet nie, nie drgnęła, nie? Także to są debile, po prostu zamiast wózek już godzinę temu e, wziąć, przy, przyjechać i wyciągnąć paletę, to ściemniają dalej. Tak jak widzicie, jest dziewiąta trzydzieści cztery, kolega dalej stoi. No, nie szanują naszego czasu, nie? Bo półtora godziny minęło. E, ja stoję, czekam na załadunek. On na rozładunek. Deszcz pada, powiem wam, że dosyć mocno. Tylko Lyonu. I e, zimno jest trzy stopnie, także chwilę byłem, zmarzłem. Się grzeje. No i czekamy na dalsze atrakcje, nie? Mam trasę na Szkocję na weekend, także fajna trasa, się będzie fajnie jechało. E, do poniedziałku na luziku, nie? A jak? Tak jak widzicie, dziesiąta dziesięć i nadal y, stoimy, nie? Czekamy na ja na załadunek, a on na rozładunek. A co mi się przypomniało, jak kiedyś filmik y, widziałem na YouTube, jak gościu miał plastikowe pojemniki, był piątek i go nie rozładowali. Nie wiem, czy, e, czy nie chcieli, czy kończyli pracę, ale miał C M R-kę podpisaną. No, zaczepił pas o palety z przodu, nie? Gaz i pocisnął i wszystkie pojemniki wyleciały razem z paletami, nie? Tak będziecie możliwość, to tak zróbcie. <laughs> Żartuję oczywiście, ale, ale w sobotę był w domu, nie? Także jak, jak nie tak, to miał C M R-kę podpisaną, no to szybko rozładował raz, raz i już, nie? <laughs> No, no właśnie kolega podjechał i mówi: Wojtek, nie rozładują mnie w tej firmie, nie? Jadę trzydzieści kilometrów dalej mnie rozładować na inną firmę. Ja pierniczę, jakaś paranoja w tej firmie, już bez komentarza. Jakąś małym akumulatorowym wózkiem mógł do mnie wyjechać, wstawił mi paletę, ale dużym już nie może wyjechać, nie? Bo podjazd jest, duże wrota są, nie? <laughs> Dobra, lecę dalej.
Tak po drodze muszę to koło naprawić, tak zajechałem do serwisu, bo powiem wam, że te zwykłe, co są w internecie, to wszystko jest pozamykane we Francji, albo koronawirus, albo do dwunastej w piątek robią, a te zwykłe małe właśnie to prędzej naprawił mi to koło, bo tam niech tylko zakleją. I tak patrzę, fajny golfik tu stoi, zaraz wam pokażę. Golfik a golfik, ale fajne yy, ma felgi, nie? Nawet ładny, zadbany jest, jest na starych tablicach. W kabriolecie. Śliczne ma fotele. Fajna kierownica drewniana. Ładna kanapa. Mógłbym takim jeździć na lato. Fajna zabawka by była. Jak na golfika to nawet spoko jest, nie? Tu jest jeszcze jeden czarny, ale już taki zwyklejszy. Felgi ma też z Volkswagena, nawet spoko. Kierownica taka trochę sportowa, nie? Fotele czarne, ale ogólnie zadbany jest. Jest spoko. Jakoś ma... A, z Golfa ma poduszkę. Taki fan golfów, nie? Też jest spoko, ale w ten biały w kabriolecie byłby lepszy. Doceniam takich właśnie fanów motoryzacji. E, mają tutaj jakieś zabawki. Fajne modele. Więc czekamy na ten. Na zaklejenie tej mojej opony. No, to jest piękne autko, nie? Ładny kolorek, fajna tablica. No, fajne, fajne. Ma swój urok, nie? Z, z, właśnie z tego filmu e, Louis de Funès to pędzili po tych górach z tą zakonnicą. To oczywiście, że tam tło było nakładane w tym filmie, ale zabawny był film, nie? Na swoje czasy. Autko fajne. Odsuwana szyba, jakoś otwierana w połowie. Kierownica jak od stara, cienka. Wycieraczki śmiesznie malutkie, nie? <laughs> Ale auto spoko, nie? W dobrym stanie jest. Tu wołam do kolegi na radyjku, dawaj kolego na kawę, jak jedziemy w samym, samym kierunku. Delicję kupiłem, się przygryzie elegancko, pogada się, kawę się wypije, chwilę odpoczynku i lecimy dalej, nie? A jak?
Trzymaj się lewej strony, U siedemdziesiąt dziewięć, E sześćdziesiąt dwa, kierunek.
Buraki, ale fajnie się jeździ. Siema! Tak, tak jak widać, jestem na e, szkockim brzegu e, morza czy oceanu. Jadę na Belfast. Fajnie tu wieje, ale ładne widoki, ładne górki. Jakaś wysepka daleko. I się zwiedza, nie? A jak? Z prawej strony Szkocji ocean, z lewej baranki, no i słynne murki, które się nie przewracają kilkusetletnie. I ładne widoczki.